Pewna osoba napisała mi: Gracjan, jestem kobietą i zawsze w związkach to ja nosiłam spodnie, ogarniałam, to ja musiałam ogarniać. Facet nie ogarniał. To ja musiałam wziąć sprawę w swoje ręce. Jak coś się działo, to ja musiałam wziąć sprawę w swoje ręce. Ja musiałam wziąć tą odpowiedzialność. Mężczyzna nie brał odpowiedzialności. Chcę się poczuć kobietą. Chcę poznać jakiegoś mężczyznę, który, który weźmie tą odpowiedzialność i ja będę mogła oddać i zaufać i wiedzieć i zobaczyć, że on załatwi wszystko. Że ja nie muszę myśleć o tym, że on załatwi. Jak to zrobić? Zawsze to ja musiałam nosić te spodnie. To jest filtr. Po pierwsze, to jest filtr. Już masz włączony filtr. I jeżeli masz taki filtr, to co się dzieje? Podnosisz głowę, chcesz poznać mężczyzn. I twoje oczy widzą tylko tych mężczyzn, którzy nie będą ogarniali. Ten facet, który ogarnie, jest taką szarością dla ciebie. Nie, nie widzisz go. Ignorujesz go, bo masz filtr. I zobaczysz tylko to, na co ci pozwoli ten filtr, który masz. I teraz filtry blokują się, stają się takie sztywne, jeżeli wchodzą emocje w to. Wiele razy może miałeś taką sytuację, że nie mogę znaleźć, nie mogę znaleźć i masz presję, że musisz znaleźć, nie? I masz emocje intensywne i negatywne albo pozytywne, cokolwiek. Ładunek emocjonalny masz i mówisz, nie mogę, nie mogę znaleźć, nie mogę znaleźć. To ten filtr, że nie możesz znaleźć, blokuje się i staje się sztywniejszy. Dlatego wiele razy odpuszczasz te emocje, relaksujesz te emocje, odpuszczasz sprawę i później wracasz i możesz zobaczyć pewne rozwiązania, nie? Tak samo tutaj w tej sytuacji z tą kobietą. Ta kobieta, jeżeli ma duży ładunek emocjonalny związany z tym, że zawsze muszę brać odpowiedzialność, mam dość tego, nie mam ochoty brać tej odpowiedzialności już, chcę się poczuć kobietą. Jeżeli są emocje, to tym sztywniejszy jest ten filtr. Tym mniej możesz zobaczyć tego mężczyznę, który rzeczywiście weźmie odpowiedzialność. Bo jesteś zblokowany jeszcze emocjami w tym, że no to, to ja, ja zawsze muszę brać odpowiedzialność. To ja muszę zawsze brać odpowiedzialność. Co zrobić?
To, co mówiłem wcześniej. Wychodzisz na zewnątrz, patrzysz się na siebie. Ty, jeżeli jesteś tą kobietą, wychodzisz na zewnątrz i patrzysz się na siebie i myślisz sobie, ta kobieta, do siebie mówisz, nie? Tak patrzysz się na siebie i mówisz, ona ma pewne filtry, ma pewne przekonania, spodziewa się pewnych rzeczy i widzi pewne rzeczy. Ja wyreżyseruję tutaj taką sytuację, żeby ta kobieta zobaczyła to, że facet ogarnia. Ja to zrobię. Wchodzisz w tryb twórcy. To jest zaawansowana świadomość. To jest już poważne wychodzenie z trybu jestem ofiarą, życie mi się przytrafia. Wchodzisz w tryb twórcy. Tworzysz. To jest inna psychologia, inny wymiar. Inny sposób myślenia. Myślisz sobie, ja wyreżyseruję taką sytuację, żeby ta kobieta, ja, zobaczyła faceta, który ogarnia. Jak? Najpierw skupiasz się. Zajmie to sporo czasu, ale zaczynasz szukać tej informacji, że facet ogarnia. Obserwuj pary. Za każdym razem, jak zobaczysz, że facet wziął odpowiedzialność i ogarnął, zatrzymaj się i wsiąknij to. Tak poczuj to. Tam wziął odpowiedzialność ten facet. Tam wziął odpowiedzialność ten facet. Zacznij szukać tego. Zacznij szukać tego, żeby to zobaczyć gdzieś. Czytaj o różnych parach, czytaj o jakichś ciekawych ludziach, żeby znaleźć jakieś informacje, gdzie jest jakiś facet, który ogarnia i bierze odpowiedzialność i kobieta przy nim czuje się taka kobieca i odpuszcza. Szukasz tej informacji, żeby powoli zwiększyło się to przekonanie, że to jest możliwe, że to się dzieje, żeby twoje oczy otwierały się na to, że i oswajały się z tym, że to się dzieje, żeby to widzieć. Później następny krok. Reżyserujesz. Poznasz faceta? Jak sprawię, że zobaczę, że ten facet bierze odpowiedzialność? Możesz zrobić różne rzeczy. Możesz pocisnąć go, możesz zachować się w taki sposób, żeby na przykład musiał wziąć odpowiedzialność. Stawić go w sytuacji, gdzie nie ma innej opcji, że musi wziąć tą odpowiedzialność. Żeby to zobaczyć. Pociśnij mężczyzn trochę. Pociśnij, niech wezmą odpowiedzialność. Zrób wszystko tak, żeby wyciągnąć z rzeczywistości to, że facet wziął odpowiedzialność. I tak, ty to robisz, nie? Ty to robisz. Chodzi o to, że im bardziej i bardziej będzie się budowało to przekonanie, im więcej razy twój mózg zobaczy, zobaczy to, że facet bierze odpowiedzialność, tym bardziej będziesz się otwierała Na widzenie różnych rzeczy, które prowadzą do miejsca, gdzie ty możesz odpuścić i facet weźmie odpowiedzialność. Czyli zbudujesz to przekonanie i nagle podnosisz głowę i twoje oczy są w stanie zauważyć tego mężczyznę, który ogarnia. Twoje oczy są w stanie zauważyć go. I robisz to, robisz to, robisz to. To się potwierdza i potwierdza, buduje się to przekonanie, zaczyna wnikać w inne twoje przekonania i staje się coraz bardziej i bardziej taką rzeczywistością naturalną. I później masz ten filtr i zostawiasz. Z czasem zobaczysz, że coraz bardziej będziesz mogła zostawiać i zostawiać i zostawiać i ten filtr będzie robił swoje. Tak jakby będzie ci się potwierdzała rzeczywistość, która jest zgodna z tym filtrem. I śmieszne tutaj jest to, że jak jesteś przebudzony, jak wyszedłeś z matrixa swoich filtrów i przekonań i reżyserujesz sobie wszystko i tworzysz filtry, to nie ma powrotu od przebudzenia, nie? Zawsze później w przyszłości, jak coś stworzysz, jak coś ci się uda, jak zmienisz się jako człowiek i będziesz widział inną rzeczywistość, to zawsze będzie z tobą ta świadomość, że to mi się nie przytrafiło, to ja to stworzyłem, tak jakby. Zawsze będzie z tyłu w głowie twoja taka świadomość, że nie zaskoczyło mnie to. To nie jest coś, co przyszło i stało mi się, to ja jestem twórcą. Ja praktycznie stworzyłem sobie taką rzeczywistość. Tryb twórcy. Tworzysz sobie rzeczywistość.